Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym materiale na temat Minecrafta jeden dziesięć. Słuchajcie, wczoraj wyszedł snapshot, więc troszkę Roxu zaspałeś, ale już dzisiaj wam go prezentuję. Chciałbym wam omówić, co się w tym snapshocie zmieniło, co zostało dodane, jak wyglądają nowe moby i chyba już koniec tego gadania, ponieważ to jest, to moje gadanie jest najmniej ciekawe. Dobra, okej, w takim razie zapraszam do oglądania. Od teraz w tajdze generują się wioski. Dodano bloki struktur, które pozwalają nam na kopiowanie struktur i skrzyń. Więcej o nich w innym materiale. Wioski generują się również na sawannie. Endermany mogą respawnić się w netherze. Dodano nowy blok, cegła netheru z brodawek. Kraftujemy go z dwóch cegieł netheru oraz dwóch brodawek. Dodano brodawkowy blok, kraftowany z dziewięciu brodawek. Nowy blok, blok magmy, występuje na brzegach jezior lawy. Tekstura bloku jest animowana. Przechodząc po nim otrzymujemy obrażenia. Trzymając jednak shift, blok nas nie rani. Występuje tylko w netherze. Dodano blok kości, który jest kraftowany z dziewięciu mączek kostnych.
Blok kości występuje naturalnie pod piaskami pustyni. Fajny dodatek. Czy twórcy planują dodać jakieś większe zwierzęta? Dodano dziewięć nowych jajek spawnujących. Dodano opcję automatycznego skakania pod wzniesienia jednej kratki. Opcję można wyłączyć w ustawieniach. Dodano nowego moba, Husk. Mob przypominający zombie nie pali się w promieniach słońca. Występuje na pustyniach. Mob jest agresywny. Niedźwiedź, który był długo przez nas wyczekiwany, został dodany do gry. Mob pasywny po zaatakowaniu lub zbliżeniu się do małego niedźwiadka staje się agresywny. Mob pływa szybciej niż nasza postać. Najczęściej możemy spotkać go w towarzystwie niedźwiadków, które nie odchodzą na krok od zwierzaka. Występuje na polach zamarzniętych kolców. Nowy mob, Stray, to szkielet łucznik występujący na biomach zimowych. Strzela do nas strzałami z efektem spowolnienia. Jest szansa, że wydropi zaklęte strzały. Bloki, na które oddziałuje grawitacja, emitują cząsteczki. Od teraz na biomie Mesa występują kopalnie i to na powierzchni. Możemy znaleźć w nich złoto. I na koniec w wioskach mogą generować się drewniane mosty. Wow! No dobra, słuchajcie, chyba przedstawiłem wam wszystko, co chciałem wam e, zaprezentować w tym materiale. Do tych bloków struktur jeszcze wrócimy, ponieważ e, tam jeszcze muszę się podszkolić troszkę z tego i zobaczymy, jak to wszystko będzie działać. Dobrze, słuchajcie, e, chciałbym wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Teraz na ekranie pojawia się adnotacja do pewnej osoby. Jest to użytkownik T G M albo Teach Me, to już jak to woli, mm, <laughs> może mówić. Słuchajcie, i ta osoba prezentuje nowinki z Minecrafta. Tak, i jest to kanał, który naprawdę bym polecił, ponieważ nie zawsze jestem w stanie wszystko omówić, wszystko szybko znaleźć i na, os-, na tym kanale właśnie tej osoby wszystkie nowinki pojawiają się praktycznie od razu, kiedy coś się pojawi na stronie, tam wszystko się znajduje, więc myślę, że jest to kanał, który najlepiej przedstawia wszelkie nowinki na temat Minecrafta. Więc jeśli chcecie, zapraszam, możecie sprawdzić jego materiały mm, i być po prostu na bieżąco. Okej, dobra, w takim razie dzięki za oglądanie tego krótkiego materiału i mam nadzieję, że taka forma, e, wam się spodobała. Tak szybko w pigułce to wyszło. Dobra, w takim razie cześć, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!